101 lat temu na tym średzkim rynku zebrali się średzianie tak jak my dzisiaj i uformowali pierwszą średzką kompanię, która wymaszerowała do Poznania wesprzeć poznaniaków w walce z Niemcami. Mieli oni odwagę wykrzyczeć Niemcom w twarz, że tutaj jest Polska w Wielkopolsce.
Powstańcy wielkopolscy zwyciężyli także, a może przede wszystkim dzięki doskonałej organizacji, dzięki mobilizacji, dzięki pracy u podstaw.
Ruchu Narodowego, który uczestniczył także w przygotowaniu Powstania Wielkopolskiego. Mało się teraz o tym mówi, przemilcza się. Tam, gdzie byli aktywni narodowcy w polskiej historii, to się przemilcza, a Wielkopolska była bastionem ruchu narodowego przed wojną. Ale już niezależnie od tego, pamiętajmy o tej naszej tradycji, przekazujmy ją kolejnym pokoleniom, bądźmy z niej dumni. Dziękuję bardzo za możliwość tutaj przemówienia.